W zadaniu piątym dany jest pewien trójkąt prostokątny, w którym przy wierzchołku B jest kąt prosty, przy wierzchołku A jest kąt o mierze 60 stopni. Na odpowiednich przyprostokątnych wybrano punkty K i L w odległości 1 od wierzchołka kąta prostego. Odcinek BD, który jest wysokością tego trójkąta, przecina odcinek KL w punkcie N. Jeszcze wiemy, że odcinek AD ma długość 2. No i w tej sytuacji mamy wykazać, że długość odcinka ND to pierwiastek z trójki plus 1. Oznaczmy tę długość literką D. No i teraz zastanówmy się, jak do tego odcinka ND o długości D dotrzeć. Najprostsze rozwiązanie, jakie się tutaj pojawia, no to wykorzystanie odcinka BD, który razem z odcinkami AD i AB tworzy znany trójkąt charakterystyczny. Tutaj mamy dwójkę, więc tu będzie czwórka, a tutaj będzie dwa razy pierwiastek z trójki. To jest znana sytuacja, ten trójkąt jest na tyle popularny, że każdy powinien od razu wiedzieć, o co tutaj chodzi. Jeśli tutaj mamy kąt 60 stopni, tu powiedzmy mamy A, no to wówczas tutaj mamy A razy pierwiastek z trójki, a tutaj mamy 2 razy A. W naszym przypadku A to jest ta dwójka. To zapiszmy, że długość odcinka ND, co dalej będziemy już oznaczać literką D, to jest długość odcinka BD odjąć długość odcinka BN, której jeszcze nie znamy, ale może wprowadźmy symbol na tę długość, takie x, no to to będzie po prostu 2 razy pierwiastek z trójki, to jest długość odcinka BD, odjąć x. No i teraz zastanówmy się, jak dotrzeć do tego x. To można zrobić na kilka sposobów. Ja przedstawię dwa, a ten pierwszy będzie bardzo podstawowy. Będziemy korzystać z własności tego trójkąta ponownie i nie wykorzystamy żadnej zaawansowanej techniki, a tylko coś, co wszyscy znają, czyli podobieństwo trójkątów. W takich zadaniach wszystko się uprości, jeśli coś dorysujemy. No i właśnie kluczem do rozwiązania tego pierwszego będzie dorysowanie tutaj dwóch boków, kolejnych boków kwadratu L, E, K, B. Ten punkt, niech to będzie jakiś punkt, powiedzmy F. No i zobaczmy, co tutaj mamy. Mamy tutaj taką klepsydrę złożoną z dwóch trójkątów podobnych. Mamy odpowiednie kąty równe. Z cechy kąt, kąt, kąt. Te dwa trójkąty są podobne, zaraz to zapiszemy. No i teraz tak, tutaj mamy odcinek BF, który z odcinkiem FK i KB tworzy Kolejny trójkąt tego typu. Tylko że zamiast a pierwiastka z trójki mamy jedynkę, więc tutaj mamy zamiast a odcinek o długości 1 podzielić przez pierwiastek z trójki. W tę stronę mnożymy przez pierwiastek z trójki, a w tę stronę dzielimy przez pierwiastek z trójki. Odcinek KF ma taką znaną już długość i jemu odpowiada odcinek BL w tym drugim trójkącie z klepsydry, w drugim trójkącie podobnym. Skoro tak, to już mamy dostęp do skali podobieństwa. Jesteśmy w stanie ocenić, w jaki sposób punkt N dzieli odcinek BF o znanej długości, bo to jest długość 2 razy A, czyli 2 razy 1 dzielone przez pierwiastek z trójki. Podsumowując, wiemy, jaka jest długość odcinka BN i wiemy, w jakim stosunku punkt N ten odcinek dzieli, czyli w ten sposób dojdziemy do x. To zaczynamy i na początek zapiszmy, że ten trójkąt, powiedzmy większy, BLN, na pewno jest podobny do trójkąta odwróconego, mniejszego FKN na mocy cechy podobieństwa trójkątów kąt, kąt, kąt. Bo mamy tutaj kąty wierzchołkowe, jeszcze kąty na przemian ległe wewnętrzne. Tutaj myślę, że nie trzeba się już z tego tak całkiem szczegółowo tłumaczyć w zadaniu za 3 punkty. Co z tego wynika? No skala podobieństwa. Ta skala podobieństwa to jest pomniejszanie, to będzie stosunek długości odpowiednich odcinków. No mamy te odcinki. To jest oczywiście KF do BL, czyli to będzie 1 dzielone przez pierwiastek z trójki do jedynki, czyli 1 dzielone przez pierwiastek z trójki. W tej sytuacji odcinek NF to będzie x, długość tego odcinka to będzie x razy, no właśnie ta skala podobieństwa, zapiszmy to. Długość odcinka NF to jest k razy długość odcinka BN, czyli razy x, co daje x dzielone przez pierwiastek z trójki. No i teraz te odcinki razem dają odcinek BF o długości 2a, gdy to jest a. Czyli mamy x plus x dzielone przez pierwiastek z trójki równe 2 razy 1 dzielone przez pierwiastek z trójki. 2 dzielone przez pierwiastek z trójki. To równanie mnożymy stronami przez pierwiastek z trójki i dostaniemy x razy pierwiastek z trójki dodać x równe 2. Wyłączamy x przed nawias. Mamy x razy pierwiastek z trójki plus 1 równe 2, co oznacza, że x jest równe 2 dzielone przez pierwiastek z trójki plus 1.
Rozszerzamy to wyrażenie przez pierwiastek z trójki minus 1. Dostaniemy 2 razy pierwiastek z trójki minus 1 dzielone przez iloczyn dwóch wyrażeń a plus b razy a minus b, czyli a kwadrat minus b kwadrat. 3 minus 1, no to 2. Zatem dostaniemy x równego pierwiastek z trójki po prostu minus 1. No i to kończy sprawę, ponieważ odcinek ND, wróćmy, ma długość równą 2 pierwiastki z trójki minus taki x, czyli odejmujemy pierwiastek z trójki i dodajemy jedynkę. Dostaniemy oczywiście to, co miało wyjść. Koniec dowodu. W drugim podejściu wyznaczymy x wprost z trójkąta BLN. Może ten trójkąt nieco tutaj powiększmy. Mamy dosyć jasną sytuację. Tu jest kąt 60 stopni, tu jest kąt 45 stopni. No i w tej sytuacji tutaj musi być kąt 75 stopni. To jest x, a to jest jedynka. I wprost z twierdzenia sinusów mamy 1 dzielone przez sinus kąta 75 stopni. To jest równe x dzielone przez sinus kąta 45 stopni. Zatem x to jest po prostu sinus kąta 45 stopni podzielone przez sinus kąta 75 stopni. No i teraz sprawa jest już prosta, o ile znamy sinus kąta 75 stopni, a jak nie znamy, no to możemy go łatwo wyprowadzić, ponieważ 75 stopni to jest 45 stopni plus 30 stopni i sinus sumy kątów wykorzystamy. Ale ja tutaj zastosuję od razu odpowiednie liczby. Tu mamy pierwiastek z dwójki dzielony przez 2 i to dzielimy przez, uwaga, pierwiastek z szóstki plus pierwiastek z dwójki, co dzielimy przez 4. Prawdopodobnie większość maturzystów na poziomie rozszerzonym spotkała się z takim sinusem. Jeszcze warto znać sinus kąta 15 stopni. Tu będzie minus między tymi pierwiastkami. W każdym razie dostaniemy tutaj x równego pierwiastek z dwójki dzielony przez 2 pomnożone przez 4 dzielone przez pierwiastek z szóstki plus pierwiastek z dwójki. Mamy proste skrócenia przez 2 i przez pierwiastek z dwójki, co daje, tu znika ten pierwiastek, pozostanie dwójka w liczniku, a w mianowniku dostaniemy pierwiastek z trójki, dodać no 1, bo właśnie skróciliśmy przez pierwiastek z dwójki, więc mamy tu 1.
No to już wiemy, mamy to, przed chwileczką to było. Pierwiastek z trójki minus 1 pojawia się podczas rozszerzania. Tu jeszcze napiszmy wprost, mamy pierwiastek z trójki plus 1 pomnożony przez pierwiastek z trójki minus 1, co na górze daje pierwiastek z trójki minus 1, a na dole daje dwójkę. Po skróceniu dostaniemy pierwiastek z trójki minus 1 i stąd już bez powtarzania tych przekształceń mamy, że d jest równe pierwiastek z trójki plus 1. A teraz wyprowadzimy wzór na sinus 75 stopni.